Skórka od banana. Kiedy byłam dzieckiem, pół świata śmiało się z ludzi, którzy wywracali się na skórce od banana. Czasy się jednak zmieniły i okazało się, że skórka od banana ma więcej zastosowań. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry na moim kanale Ogród Eksperymentalny. Do nagrania tego odcinka zainspirowały mnie banany. Moi drodzy, zakupiłam sobie oczywiście jako eksperyment banany mrozoodporne. Jeden jest czerwony, chociaż jest zielony, a drugi jest zielony i rzeczywiście jest zielony. Zobaczymy, czy będą rosły w moim ogrodzie. W każdym bądź razie skusiłam się na ten eksperyment, bo Wy też mnie do tego zainspirowaliście. I dlatego będę miała banany. A już kiedy urosną mi banany, a w ogóle nie wiem, czy w Polsce komuś urosły banany. Urosły Wam jakiekolwiek banany kiedykolwiek? Bo ja nie wiem. Czytam i widzę, że wszyscy kupili sobie drzewka bananowe. Owszem, rosną, ale czy ktoś miał z tego owoce, to nie mam pojęcia. Dobrze, moi drodzy, witam Was serdecznie jeszcze także moją ulubioną ikonką, kawka na stole. Kliknijcie subskrypcję, bo ja tak wpadam czasami jak jajko niespodzianka. Nie jestem absolutnie konsekwentna w nagrywaniu filmików, bo po prostu mi się czasami nie chce, wolę siedzieć w ogrodzie i grzebać. Kliknijcie subskrypcję i kliknijcie też łapkę w górę, bo ja się wtedy bardzo, bardzo cieszę i wtedy będę miała więcej inspiracji do nagrywania dla Was ciekawostek. Moi drodzy, przechodzimy szybciutko do e, tematu. Co można zrobić ze skórki od banana? Otóż skórka od banana ma nie tylko zastosowanie w ogrodzie, o czym Wam za chwileczkę opowiem, ale także w innych sytuacjach, w innych e, czynnościach. I już przechodzimy do konkretów. Moi drodzy, co robimy ze skórki od banana? Po pierwsze, nagram Wam za chwileczkę drugi filmik, jak oczyścić skórkę od banana z chemikaliów i z in, również inne, bo to dotyczy warzyw i owoców, wszystkich innych. Można kupić sobie skórki, skórki sobie można kupić, nie wiem, czy skórki sobie można kupić, a ja kupuję zazwyczaj banany, skórek jeszcze nie widziałam. Można sobie zakupić biobanany i wtedy te skórki no, powinny być przynajmniej bardziej ekologiczne. Natomiast ja tam w te bio nie za bardzo wierzę i żeby mieć taki czysty nawóz bez chemikaliów, wystarczy włożyć to do wody z sodą, to już jak powiedziałam w następnym filmiku.
A my przygotowujemy sobie, ja, ja, nie, ja nie robię tego, bo ja przeważnie kupuję faktycznie biobanany, a jak już nie, to raczej te lepsze firmy. I ja nie podlewam tymi nawozami mm, czegoś, co jem, warzyw, ale podlewam przeważnie kwiaty, głównie w domu. Moi drodzy, co robimy? Robimy nawóz ze skórki od banana, ponieważ nawóz ze skórki od banana zawiera bardzo dużo fosforu, potasu, azotu, wapnia, siarki, kwasu krzemowego. Głównie potas sprawia, że rośliny świetnie się rozwijają, azot sprawia, że rośliny rosną. Czyli generalnie jest to jak gdyby nawóz wieloskładnikowy, który wzmacnia bardzo mocno nasze roślinki. Nadaje się genialnie do kwiatów, do roślin kwitnących i do pomidorów, bo pomidory właśnie potrzebują bardzo dużo azotu w fazie wzrostu i potrzebują dużo potasu później, żeby pięknie owocować. Dlatego, moi drodzy, tak, kroimy sobie w ten sposób skórkę od banana. Bierzemy sobie na przykład słoik, litr wody, ile chcecie. Napełniamy to, to, napełniamy to skórkami pokrojonymi od banana. Trzymamy jeden, dwa, trzy dni. No, wystarczyłoby, ja mam takie fajne zamknięcie, wystarczy czasem po prostu tylko tak przemieszać. O, leci woda, super, że leci. Świetnie sobie zrobiłam miejsce tutaj do nagrywania. Przemieszać i rozcieńczyć jeden do jednego i taką właśnie fajną mieszanką podlewać rośliny. Tak jak powiedziałam, doniczki, wszystkie rośliny doniczkowe w domu bardzo świetnie się tym nawozi. A w tym samym roztworem jeden do jednego można też popryskać rośliny jako ochrona przed mszycami. Ja nie próbowałam, spróbujcie, dajcie mi znać, czy działa, bo ja jeszcze tego roztworu przeciwko mszycom nie wykorzystałam. Żeby się nie bawić na przykład w robienie takiego nawozu w domu, możecie również takie skórki pokroić, nie pokroić, możecie również zakopać pod roślinami, troszeczkę pod powierzchnią ziemi. Również jest to nawóz świetny, bo bardzo długo się te skórki rozkładają, bardzo długo wzmacniają nasze rośliny. Można te skórki ususzyć na słońcu, można te skórki ususzyć w piekarniku, można je roztłuc w młynku, rozdrobnić na proszek i jedna, dwie łyżeczki do doniczki le-, leciutko zmieszać z ziemią i mamy świetny nawóz wieloskładnikowy do roślin domowych. Za darmo, moi drodzy, za darmo. Jeżeli nie chce Wam się bawić w robienie takich roztworów, czy też w zakopywanie, czy w proszkowanie skórek bananowych, wrzućcie skórki po prostu do kompostu. One też świetnie wzbogacą Wasz kompost. Albo oddajcie sąsiadom, którzy mają kompost. Nie wyrzucajcie tego, co wartościowe.
Następne zastosowanie dla skórek od banana. Moi drodzy, skórki bananowe działają bakteriobójczo i przeciwgrzybiczo. Jeżeli skaleczycie się, posmarujcie sobie ranę skórką od banana, oczywiście tą wewnętrzną stroną. Jeżeli coś Was ugryzie, to skórka od banana także łagodzi obrzęki po ugryzieniu. Świetna rzecz, po prostu przyklejcie plastrem, owińcie bandażem albo, tak jak powiedziałam, tylko wystarczy posmarować. Zobaczcie, czy działa, czy pomaga. Dajcie znać, czy pomogło. Następne zastosowanie, którego się w życiu byście nie domyślili. Jest to po prostu no, genialny sposób przy przeprowadzkach albo przemeblowaniach. Znacie ten problem e, przesuwania ciężkich mebli? Znacie. Oczywiście e, dotyczy ten sposób podłóg, które mają gładką powierzchnię, którą można zmyć. E, na dywanie to nie działa. E, na wykładzinie też nie, dywanowej. Ale na powierzchniach, które można zmyć, jak najbardziej. Bierzecie troszeczkę większy kawałek skórki, troszeczkę większy, tą stroną białą do podłogi, stawiacie na skórce nóżkę od ciężkiego mebla. Tak robicie ze wszystkimi nóżkami mebla i po prostu jak na rolkach przesuwacie mebel z miejsca na miejsce. Oczywiście, że powstaną potem obślizłe ślady, ale zmyjecie te ślady, ale rys za to powstałych, jeżeli nie użyjecie skórki od banana, to już nie zmyjecie z podłogi. Także polecam. Dajcie znać, czy udało się zrobić przemeblowanie z bananem. No moi drodzy, w takim razie mamy już przemeblowanie, mamy nawozy, mamy rany. Co jeszcze możemy zrobić z bananem? Moi drodzy, bierzemy garnek, różne metalowe rzeczy. Pocieramy skórką, znowu tą białą stroną. Pocieramy. A potem bierzemy szmatkę suchą i wycieramy. I będzie bardzo pięknie garnek się świecił. To samo zróbcie z widelcami. To samo można zrobić z biżuterią, srebrną także. Nabiorą połysku i macie też środek do połyszczania za darmo.
No i jeszcze jedno takie małe zastosowanie, również dla tych, którzy w ogrodzie dużo pracują, a zwłaszcza z drewnem, no drzazgi. Przyłóżcie sobie skórkę od banana, potrzymajcie, zawincie chwilę, powinna drzazga łatwiej wyjść. A teraz, żebyście się nie zgubili w tym gąszczu e, mnogości zastosowań banana i skórki bananowej, zrobimy szybciutkie podsumowanie. Obrazkowo, żebyście bardzo dobrze zapamiętali. Moi drodzy, jak wlezie drzazga? Banan. Jak was coś użre? Jak was coś użre? Przepraszam, nie mam muchy, komara i pszczoły dużej. Musi być to, co jest. Banan. Przyłożyć, opuchlizna zejdzie. Jak się skaleczycie? Banan. Zagoi szybciej rany. Jak chcecie mieć świecące sztućce, przyjdzie teściowa na obiadek. Banan. Jakbyście chcieli mieć bardzo ładne, błyszczące garnki, żebyście się mogli w nich przeglądać i nagrywać TikToki z garnkami, używamy banana. Biżuteria, żeby się błyszczała, pięknie błyszczała z daleka, żebyście świeciły gwiazdy wszystkie moje. Banan! A teraz zadanie domowe. Podobno banan usuwa pomazane ślady, pomazane palce. Nie, palców nie usuwa. Jakby to powiedzieć. Podobno banan, skórka od banana usuwa ślady zabrudzeń na palcach. Pomaszcie sobie jeden palec długopisem, drugi palec zwykłym flamastrem i trzeci palec wodoodpornym flamastrem. Weźcie skórkę od banana, potrzyjcie i powiedzcie mi, które z tych zabrudzeń usunęła skórka od banana. Dziękuję, moi drodzy, za uwagę. Życzę Wam smacznego, życzę Wam dużo zdrowia. Z okazji Dnia Kobiet wszystkim kobietom życzę wspaniałości, żebyście czuły się piękne. I jeszcze jeden taki tip na koniec dla podróżników. Widzicie moją bananową bluzeczkę. Raz w Tajlandii ubrałam bananowy t-shirt i poszłam sobie w Ubudzie do takiego parku, gdzie mieszkają małpy. Wszystkie patrzyły na mnie bardzo wrogo, wszystkie chciały na mnie wskakiwać, wszystkie chciały mnie atakować. Jedna wygrzebała mi wszystko z plecaka na plecach, zabrała mi moje okulary, zeżarła mi moje etui od okularów i generalnie tak jak kochałam małpy, tak przestałam kochać małpy. A jeżeli chcecie nagrać interesujący filmik z miejsca, gdzie są małpy, to załóżcie sobie koszulkę w kolorze banana. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Cześć!